To, co tu usłyszysz i zobaczysz, to tylko legenda.
Bastion Szarej Mgły. Zapiski brata Hestiana, skryby z cytadeli w Białym Porcie, spisane na podstawie zeznań dezerterów i strzępków raportów ocalałych z północnej Marchii. Dolina Szarej Mgły nigdy nie była krainą dla ludzi. Przez stulecia była jedynie przeklętą plamą na mapach królewskich kartografów, miejscem, które mądrzy władcy omijali, wysyłając tam jedynie skazańców i łowców głów, polujących na owych skazańców. Nie rosło tam nic prócz powykręcanych, karłowatych sosen i bladej trawy ostrej jak szkło. Lecz największą klątwą była mgła. Nie była to zwykła mgła, jaką znają rybacy z wybrzeża. Była gęsta, oleista, o zapachu starej krwi i ozonu. Przychodziła bez ostrzeżenia, nie z morza, lecz zdawała się wypływać wprost z pęknięć w ziemi. Legendy starego ludu, który żył tam przed przybyciem pierwszych królów, mówiły o ranie świata, pęknięciu w osnowie rzeczywistości, przez które spoglądali zapomniani bogowie. Wielu lordów próbowało ujarzmić tę ziemię. Lord Haren, czarny, zwany tak nie z powodu zbroi, lecz duszy, próbował ją wypalić. Posłał 3 legiony z pochodniami. Ogień nie imał się mgły. Płomienie gasły w niej z sykiem, jakby rzucono je do wody. Żaden z żołnierzy nie wrócił. Lord Malrik pobożny próbował modlitwy. Zbudował na skraju doliny 7 septonów i kazał bić w dzwony dniem i nocą. Mgła pożarła septony, a dzwony, jak donosili zwiadowcy, słyszano jeszcze przez rok, choć biły w złym rytmie, jakby uderzali w nie szaleńcy. Aż nadszedł Lord Tyrus, zwany Zimnym. Tyrus nie był ani okrutnikiem jak Haren, ani głupcem jak Malrik. Był człowiekiem wykutym z lodu i pragmatyzmu. Stracił żonę i pierworodnego syna podczas Czerwonej Nocy, gdy mgła wezbrała tak bardzo, że wdarła się do jego rodowej twierdzy, zostawiając za sobą jedynie puste kołyski i ślady szponów na kamieniu. Tyrus nie próbował mgły zniszczyć, ani się jej przypodobać. Postanowił ją uwięzić. Tak narodził się projekt Bastionu Szarej Mgły. W 12 roku swego złamanego panowania Lord Tyrus rozpoczął budowę. Nie była to zwykła twierdza. Był to mur. Gigantyczny, absurdalny, arogancki mur, który miał odciąć dolinę od reszty królestwa. Miał 300 stóp wysokości i 100 stóp grubości u podstawy. Nie miał bramek. Miał tylko jedno wąskie przejście strzeżone 3 żelaznymi kratami, zwane igielnym uchem.
Kroniki wielkiego murarza Septona Eliasa donoszą o koszmarze budowy. Tyrus w swej zimnej determinacji nakazał czerpać kamień z samego serca przeklętej doliny. Robotnicy, głównie więźniowie z królewskich lochów, wydobywali bloki czarnego, niemal obsydianowego bazaltu z ruin pogańskiej warowni, którą stary lud zwał kręgiem starych kości. Kamień ten był dziwny. Nawet w najgorsze zimy pozostawał ciepły w dotyku. Robotnicy szeptali, że nocami słychać w nim bicie serca, powolne i ciężkie. Tysiące zginęło. Jedni spadali z rusztowań, inni ginęli w bójkach, jeszcze inni po prostu wchodzili we mgłę i znikali. Lecz Tyrus był nieugięty. Za każdego więźnia, który zginął, sprowadzał 10 nowych. Po 10 latach tytanicznej pracy bastion został ukończony. Był to pomnik nienawiści i strachu, czarna blizna na krajobrazie. Lord Tyrus musiał jednak obsadzić swoje dzieło. Żaden wolny żołnierz nie chciał służyć na tym przeklętym murze. Tyrus odwołał się więc do królewskiego dekretu i tak powstało Bractwo Kła. Nie była to zaszczytna gwardia. Był to ściek królestwa, mordercy, gwałciciele, upadli rycerze, zdrajcy i heretycy. Dano im wybór: katowski topór lub wieczna służba na murze mgły. Większość wybierała służbę, choć wielu później tego żałowało. Nazywano ich kłami, gdyż ich zadaniem było gryźć każdego, kto próbował przejść farę. Ich pierwszym i ostatnim dowódcą był Sir Kaylen, zwany Jednookim. Był niegdyś jednym z najlepszych mieczy północy, lecz zabił swego lorda w niehonorowym pojedynku o dług karciany. Kaylen był człowiekiem pozbawionym złudzeń. Wiedział, że bastion nie jest tarczą, lecz grobowcem. Ale był to grobowiec, który dawał mu władzę. Przez pierwsze lata służba była monotonna. Mgła napierała na mur, cofała się. Czasem bractwo słyszało z jej głębi krzyki. Czasem widzieli poruszające się w niej kształty, zbyt duże, by mogły być ludzkie, zbyt szybkie, by mogły być zwierzętami. Nauczyli się nie patrzeć. Nauczyli się ignorować szepty, które wiatr niósł na blanki. Wszystko zmieniło się setnego dnia 10. roku istnienia bastionu. Zaczęło się od ciszy. Od tygodnia z doliny nie dochodził żaden dźwięk, żadnych krzyków, żadnego wycia wilków, nawet kruki, które zawsze krążyły nad murem, odleciały.
Kaelen Jednooki zapisał w dzienniku straży. Powietrze zgęstniało. Jest ciężkie jak mokry całun. Moi ludzie są niespokojni. Pies, którego trzymałem na wieży, roztrzaskał sobie głowę o kamienie, skacząc z muru. Setnego dnia mgła nadeszła. Ale była inna. Nie była szara. Była koloru starej kości słoniowej, poprzetykana ropnymi, żółtymi smugami. I nie była bezwonna. Śmierdziała jak palone żelazo i gnijące mięso. Co gorsza, nie płynęła. Ona pełzła. Kaelen stał na szczycie wieży centralnej, gdy mgła dotknęła podstawy muru. Kamień, ten sam ciepły pogański kamień, zadrżał. Wieża wschodnia, krzyknął obserwator z Blanki. Kaelen spojrzał. Wieża wschodnia, oddalona o pół mili, była jeszcze widoczna. Ale mgła u jej podstawy wirowała nienaturalnie, tworząc lej, jakby coś ją wciągało. Bić w dzwon! Ryknął Kaelen. Zanim jednak wartownik zdążył pociągnąć za sznur, z mgły dobiegł dźwięk. Nie krzyk, nie ryk. Był to łoskot, rytmiczny, głuchy łoskot, jakby gigantyczny bęben bił głęboko pod ziemią. Z każdym uderzeniem mur drżał. Ludzie padali na kolana, wymiotując. Co to jest? Wrzasnął młody rekrut. Mgła zaczęła się podnosić. Pełzła po 300-stopowej ścianie muru jak przypływ. Wieża wschodnia. Panie, wyszeptał obserwator. Wieża zniknęła. Nie zawaliła się. Po prostu została pochłonięta przez żółtawą mgłę. Dzwon, w który próbowali uderzyć, wydał jeden zdławiony, żałosny dźwięk, a potem zapadła cisza. Łoskot był teraz głośniejszy, jakby dochodził spod ich stóp. Wieża kruka! Krzyknął ktoś inny z zachodniej flanki. Mgła ją zabiera! Kaelen patrzył, jak lepka, ropna masa wspina się po kamieniach, pożerając kolejną basztę. Nie było krzyków, nie było walki, tylko ta przerażająca, absolutna cisza po tym, jak mgła zakryła Blanki. Ona nie przechodzi nad murem, zdał sobie sprawę Kaelen, a jego jedyne oko rozszerzyło się z przerażenia. Ona go zjada. Ludzie na murze wpadli w panikę. Niektórzy zaczęli biec w stronę igielnego ucha, jedynego wyjścia, wiedząc, że jest zamknięte. Inni rzucali się z muru, wybierając szybką śmierć.
Dźwięk był teraz tuż pod nimi. Fundamenty bastionu jęczały. Kamień, ten ciepły kamień ze starych kości, zaczął pękać. Przez szczeliny nie wylewała się woda, lecz ta sama żółta, śmierdząca mgła. Panie, co robimy? Zapytał jego adiutant, trzęsąc się tak mocno, że zbroja o niego dzwoniła. Kaelen Jednooki spojrzał na zbliżającą się z obu stron ścianę mgły. Spojrzał na pęknięcia pod stopami. Poczuł bicie serca w kamieniu, teraz szybkie, głodne, triumfalne. Zdał sobie sprawę, że bastion nie był murem. Był klatką. A oni byli w środku z tym, co lord Tyrus próbował uwięzić. Sięgnął po pochodnie. Jego twarz była maską rezygnacji i czystej nienawiści. Zapalcie smołę. Jeśli to mgła ma zęby, to niech poczuje ogień. Jeśli to bogowie, módlcie się, by nas nie zauważyli. To ostatnie słowa, jakie kiedykolwiek zapisano z bastionu szarej mgły. Notatka końcowa kronikarza. Raporty wysłane przez lorda Tyrusa tydzień później donosiły, że bastion wciąż stoi. Mgła cofnęła się do doliny, lecz mur był inny. Czarny bazalt pokryty był żółtawym, śliskim nalotem. Wieża wschodnia i wieża kruka zniknęły, jakby odcięte gigantycznym ostrzem. Z ponad 1000 członków Bractwa Kła nie znaleziono nikogo. Żadnych ciał, żadnej krwi. Tylko porzuconą broń i zbroję, puste w środku. Lord Tyrus nakazał zamurować igielne ucho. Bastion szarej mgły stoi do dziś. Jest cichy. Nikt nie ośmiela się zbliżyć, by sprawdzić, czy bicie serca w jego kamieniach ustało. A pasterze z Pogórza przysięgają, że w bezksiężycowe noce widzą na szczycie muru światła i słyszą powolny, rytmiczny łoskot.